Witam wszystkich. Jeszcze zapomniałem właśnie nagrać, mi się teraz <laughs> przypomniało. Test, jaki nam zorganizowali starsi bracia w związku z tymi wszystkimi ograniczeniami. I co ciekawe, słuchajcie, ja <laughs> właśnie wychodząc dzisiaj z kościoła przypomniałem się, że miałem taki film nagrać. Byłem jeszcze dzisiaj, byłem normalnie na mszy świętej. Może ktoś nie lubi tych katolików, to już się teraz zestresuje, ale o co chodzi? Przy wyjściu, znaczy przy końcu już, przy, tam już to mówili, tam to tamto, że ograniczenie jest do pięciu osób. Rzeczywiście nie liczyłem ludzi, nie, nie mam pojęcia, ile tam było, ale e, prowadzący mszę ksiądz poinformował, że te zalecenie jest zgodne z decyzją rządu i episkopatem polskim. I troszeczkę mnie to rozgraniczenie rozśmieszyło. Dlaczego? Słuchajcie, ja już od pięciu lat mówię, za, tłumaczyłem ludziom, chyba już nawet nagrałem parę takich filmów, w których za, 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 zagaiłem ten temat, że obecna władza to jest nic innego jak władza episkopatu. To, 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 to nie, nie ma różnicy. Ten rząd, który klęczy ławą na kolanach, cała ława ich klęczy przed swoimi zwierzchnikami, daje do zrozumienia, kto tu właściwie rządzi. Oni mają swoich reprezentantów. Czy ja wiem, uznali, że nie wystarcza im. Zresztą najpierw przejęli władzę <laughs> tam w episkopacie, stwierdzili, że dlaczego nie mieliby przejąć władzy w państwie. Ja na ich miejscu w sumie być może postąpiłbym tak samo. Wcale im się za specjalnie nie dziwię. Więc wystawili swoich kandydatów, mieli swoje radio, swoją telewizję, wystawili swoich kandydatów, teraz um, e, rządzą. Teraz rządzą poprzez swoich wielkich pionów. To jest jedno. I teraz um, o co chodziło? Dlatego, dlaczego się mnie to rozśmieszył ty, tym, tym hasełkiem, które rzucił na koniec mszy? Otóż, yy, <laughs> tak jak powiedziałem, jaka to różnica? Przecież te wytyczne pięćdziesiąt pięć, a może całkiem, a i już w ogóle ogłosił, że nie przychodźcie wcale do kościoła yy, w święta, to są wytyczne rządu jako takiego, <clears throat> e, jakiego, takiego, e, takiej tuby propagandowej. Natomiast to są decyzje tak naprawdę episkopatu. Oni zrobili taki teścik. Oni zrobili teścik na wiarę. Wiedzą, że sprawdzimy, jak się zachowają katolicy w Polsce. I zrobili ograniczenie do pięćdziesięciu osób. To już była kpina. To już była kpina. Jak wszyscy wiemy, wszyscy wierzący. Bo pamiętajmy, mamy w Polsce wierzących i <laughs> wierzących inaczej. To może ja się właśnie zaliczam do tych wierzących inaczej.
<laughs> Tak, śmieję się z tego, bo, no bo ja podchodzę do wiary <clears throat> świadomie, tak jak wspomniałem, nas jest bardzo mało, nas jest może półtora procenta świadomych katolików. No i o co chodzi? I oni e, sprowadzili te pięćdziesiąt osób i przyglądali się, jaka będzie reakcja. Podobno kraj katolicki, podobno kraj chrześcijański, no, może najpierw chrześcijański, następnie katolicki. Czy będzie reakcja? Czy będzie reakcja? Czy ludzie się zbuntują? Czy ludzie zaczną protestować w tej kwestii? Jak, jak wy możecie świątynie zamykać nasze? Świątynie? A to dojdę do świątyń za chwilę. No reakcji nie było żadnej. No to ja tak czułem, mówię, no jak zrobili pięćdziesiątkę, no to <laughs> teraz zrobili piątkę. Yy, to, to ile to jest? To jest tysiąc razy, tysiąc procent, no to <laughs> obcięli w ogóle już. Zrobili cyrk, zrobili pięć osób. Zobaczcie, w marketach ludzie co trzy metry sobie chodzą, jest dużo więcej, a oni zrobili piątkę. Dalej nie ma reakcji. Dalej nie ma żadnej reakcji. Tak zwani katolicy mówią, że bardzo dobrze, bardzo dobrze, wytyczne są właściwe. Zamykamy kościoły, nie chodzimy, nie odprawiamy żadnych mszy, żadnych nabożeństw, e, nic. I teraz, mm, co to ja, co to ja zagaiłem z, z, z tą pięćdziesiątką? Bo już <laughs> zapomniałem sam. Dobra, nieważne. W każdym razie chodzi o to, <clears throat> że, że tak przyszedłem, tak posłuchałem ich. No dobra, dobra, za, zamyk, ogłosili, że święta też nie będą. Tak na dobrą sprawę to, to w ogóle ogłosili, że Chrystusa nie ma. Ten w Watykanie się na piątym piętrze zamknął i uznał, że no wiadomo, jaki tam Chrystus, jaki tam Bóg. Koniec z tą wiarą. Cieszy się pewnie tam za winkla, <laughs> patrzy za, za firanki, śmieje się, jak udało mu się wyczyścić plac Świętego Piotra z wiernych. A wierni jak zaczadziali. Jakby byli po jakimś, po jakichś narkotykach, nic, nic nie kumają. Dobra, na razie. <clears throat>